Sie... Siemaneczko, z tej strony Justyna. Kto by się spodziewał? Stworzyłam nowy kanał, tak. Na moim nowym kanale będziecie mogli się spodziewać jeszcze dwóch gier. Nie powiem jakich, jak na razie.
Jak na razie.
A ze mną jest pan, Fata, pan Fanta, jak widzicie.
Dzień dobry.
I gramy z... Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, no i pana Fanty też.
No, ostatnio w, są... Dzisiaj prawdopodobnie ma... Dzisiaj w tym nagrywam, czyli w dniu wpuszczenia odcinka Justysi będzie mój odcinek, więc zapraszam do mojego kanału.
Dobra, wie...
Link w opisie.
<laughs> więc co chciałam powiedzieć? Już zapomniałam, tak, to są moje wszystkie postacie, zobaczcie. Mam dwie legendy. Wczoraj pan Fanta mi wydropił.
No i
Julek mi wydropił. Dodali nowego zadymiarza Kiełka, Brawlera, a to są pan Julka zadymiarze.
Brawlera. Albo postać, no.
Jak widzicie.
Brawlerze.
No, brawlerzy, brawlerzy.
Lepiej brzmi niż zadymiarz.
No tak. No dobra, to zaczynamy. Gramy na soczki.
Ja idę na górę, ty idź tam.
Dobra, gramy na soczki. Czyli takie mm, bardziej, no szejki na Nie wiem, kogo mam pozdrawiać. Pana Fantę, <laughs> który obok mnie jest.
Proszę.
Dobra, uciekam. Po co uciekałam w ogóle? Dobra, bitewka.
Ale prawdopodobnie możecie się spodziewać odcinka z World of Tanks.
Jej! Dziewiąta ranga.
O, czterdzieści podwajacza mam.
E, wpadajcie, wpadajcie na, na, na pana Fanty kanał, subskrybujcie go, lajkujcie też.
Grałaś dużo, nie?
Żeby miał już jak najwięcej. No nie, aby już nie było.
Ojej, jakiś śmieciek.
No, pan P mnie zabił.
Jakiś śmieciek zrobił, y, ojciec próbował mnie.
O Jezu.
Czemu, czemu ja zagrałem jak noob?
<laughs> Dobra, ja wychodzę. Bier...
Co się ze mną stało? Ja się wbiłem w ziemię.
<laughs> Ja wychodzę. Masz tą skrzynkę? Dobra, biorę. Tary nie będę ulepszać. Czy grać, yy, grać Leonem do dziesiątej rangi?
Graj kim chcesz. A i wbijajcie na mój kanał, bo będzie ważna informacja w następnym odcinku z Brawl Stars.
<laughs>
Już tylko wybiorę.
I bardzo bym chciała, żeby chociaż dzisiaj dobili, żebyście chociaż mi dali pięć subskrypcji. pięć i będę, i będę bardzo szczęśliwa. Chociaż te pięć subskrypcji. Dobra, robimy drugą rundeczkę. Dziś pan, też pan Fanta będzie robił odcinek, więc też wpadajcie do niego. Dawno nie robiłem odcinków, prawda? Takiego każdy, tak, dawno nie robiłaś odcinków. W komentarzach piszą. No i jeszcze, dobrze. To, że te, ten rok jest bardzo niefajny. Dlaczego? Bo jest koronawirus. I mówią, że musimy siedzieć w domu.
No i zmarnowałaś swoją ultę.
Ja niechcący.
No zmarnowała.
Będziemy musieli, ludzie, którzy będą ała, musieli wychodzić. Na przykład dorośli gdzieś, na przykład do sklepu czy gdzie, będą musieli zachodzić, brać maseczki.
Ja jestem naprawdę dobry na soczku.
Czemu ja plus tylko osiem? A ty?
No bo mam rangę w górę i rangę.
siedemdziesiąt sześć! Nie. Ale i chyba ja będę mieć skrzynkę już. Patrzcie.
Ja zbieram na opening.
Patrzcie. Ym, tutaj miałam megaboxa i z tego megaboxa mi wyleciał Leon. Wczoraj.
No, pamiętna chwila siedem tysięcy.
Mówię, że robisz opening.
No nieważne. Już był w poprzednim odcinku, który zobaczycie prawdopodobnie dziś.
Dobra.
Chwila, wybiorę sobie postać.
Co może, co możemy jeszcze porozmawiać? Po, po, po,
Musisz mówić głośniej, bo zakrywasz sam mikrofon.
możemy o czym porozmawiać? Nie wiem.
O, kolejny głos.
Um, piszcie w komentarzu, czy się cieszycie, że jest... Czy się,
Że nie ma szkoły.
czy się cieszycie, że nie ma szkoły. Właśnie. Ale M zrobiła głupie, głupią rzecz. Połóż tutaj właśnie. Dawaj, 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 dawaj. Nie zbieraj, nie zbieraj. No dobra, będę mieć chociaż jeden. Eee, Ems na soczku.
Ja chcę soczek.
Dobra, i tak ja umieram, wiesz o tym. Ja mam tak malusio.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Dobra. Zrobiłam głupią rzecz.
Ile czasu? Już? Ile czasu? No, zobaczymy na nagraniu. Jeszcze myślę, że z dwie rundki możemy zrobić, nie?
No tak. Weź Piper.
Później, w następnej rundzie. Ostatniej już rundzie weźmiemy.
Ja do dziesiątej rangi na Leonie.
Dzisiaj?
No, no.
Na odcinku? Nie, w następnym odcinku... Y... Musimy zrobić odcinek nowego konta.
W, następ... w, następ... w następnym odcinku możecie się spodziewać e, e, spodziewać odcinku z
Odcinka.
odcinka z może z World of Tanks.
Ale ja tu robię siekę to Bibi.
Zobaczymy z czego. Napiszcie mi w, y, w komentarzu w tym filmie, jaką byście chcieli grę, y, bo mam dwie gry. Trzy gry, przepraszam. Um, Brawla, Brawl Stars, um, Minecrafta i World of Tanks. Z, y, napiszcie w komentarzach, jaką grę byście chcieli mieć.
Atakuj, atakuj.
Y, y, jaką byście chciały, chcieli grę, żebym nagrała. Napiszcie, czy z panem Fantą, czy sama. Znubiłam tą, wiem.
Dobra, dawaj.
Jeszcze to jest przedostatnia, wtedy biorę Piper i ostatnia rundka, okej?
Dobra. Bardzo bym chciała, żebyście wzięli Minecrafta z panem Fantą, bo dobrze nam idzie z panem Fantą Minecraft.
Na survivalu szczególnie, na trudnym nam idzie dobrze.
Tak, zbudowaliśmy, kiedy, zbudowaliśmy kiedyś, ym, jak to się nazywa?
O mat.
Króle, nie królestwo, zamek. I w tym zamku jakby się osiedlamy.
No ale nie będziemy grać już na tym świecie.
No bo jest niefajnie.
No, zepsuł się.
Dobra, mamy tutaj bo El Primo. Dobra, biorę El Primo. Bierz El Primo.
Nie, ja. Ja chcę soczek.
Dobra, ja wezmę klejnociki, a może...
Minus pięćset siedemdziesiąt, minus pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa.
Dziesiąta ranga na Leonie, super!
I ostatnia rundka, nie?
Tak. A ty ha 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 ha, ha Piperką. Dobra, pogram teraz, nie wiem. Bądź gotowy, ja wezmę. Przestań. E, mówimy na bibi bibka. <laughs> Tak lubimy mówić.
A na Bob Bobka.
Tak. O, widzicie, ktoś, ktoś naszą drużynę.
Ktoś nas ogląda. Albo o, obserwuje nas. Prawdopodobnie któryś albo z moich, albo z Justyny przyjaciół.
Ja mam młody groma.
No Justyna ma ponad stu przyjaciół. Przyjaciół, no to nie są przyjaciele, bo nie zna ich nawet, ale...
Dobra, rozwaliłam.
Pomożesz mi tu, bo tarka idzie.
E, po... <laughs> A na tarę mówimy właśnie tarkę. Ginę, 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 ginę.
Ja chcę soczek.
Bierz soczek i zabijaj ich. Jak najprędzej. Nie pozwól. O, dziesięć H P ma, miała skrzynka. Widziałaś to?
Ja mam osiemdziesiąt H P.
E, pomocy mnie tutaj bierze Pamka. Bubble trouble. Dobra, jest wielkie starcie.
O Bobka i Maksiu.
Maksiu i Bubka.
Uciekaj, uciekaj.
Nie mam szans, nie mam szans.
Masz. No i czemu się zatrzymałaś?
Mm.
Znubiłaś. Znowu. Ostatnia rundka to była.
Przestań. Mm.
Wychodzimy i się żegnamy.
Dobra.
No więc...
No tak, no to... Mm, co mogę powiedzieć? Więc o, kilka rundek było. Mm, ze mną był pan Fanta.
No.
No, no to co? Hmm. Jutro będzie odcinek z... z...
Z czegoś, może nie wiem.
Napiszcie w komentarzach.
No, a więc żegnamy się.
Więc... No, cześć.
Cześć.